Być może dzisiaj wypadają święta wielkanocne albo bożonarodzeniowe. Nie wiem, w jakiej kolejności wrzucam te odcinki. Dlatego jeżeli tak jest, no to chciałem wam życzyć wesołych świąt, a jeżeli tak nie ma, no to trudno i przechodzimy do naszej szarej, arstoczkowej rzeczywistości. Awe my towarzysze, niech żyje Arstoczka, to jest oczywiście Paper Please, kolejny odcineczek, łapek w górę i soczysty komentarz. W gazecie napisali, że coraz trudniej o pracę, ale mam dla was zarąbiście dobrą wiadomość, mianowicie Arstoczka chce otworzyć ambasadę w Polsce i poszukuje pracowników, więc jeżeli macie jakieś syndykalistyczne dokonania, jesteście komunistycznym watażką, albo generalnie działaliście w jakiejś czerwonej rewolucji, to możecie napisać swoje dokonania w komentarzach, a być może partia wybierze was i będziecie pracować w arstoczkowej ambasadzie w Polsce. Przy okazji jakiś Vincent Le Start wpadł. Idź do pracy, idź do pracy. Dobra, zobaczymy, co dzisiaj nam przyniesie los. 28 listopada 82 roku. Arstoczka, Ministerstwo Przepływu Ludności, oficjalny biuletyn. Inspektorzy, Ministerstwo Prawdy wdrożyło specjalny program nadzoru nad zatrudnieniem cudzoziemców. Podróżni, chcąc podjąć pracę, muszą posiadać ważne zezwolenie na pracę. Zezwolenie na pracę, okej. Podróżni, podróżni, okej, okej. To już. No dobra. Sobie, czyli zezwolenie na pracę teraz musimy od wszystkich brać, okej. Cały czas poszukuję Murzyna, w sensie współpracownika, który będzie mi klikał dokumenty, proszę. Cel waszej podróży, mam tu pracę. Głośnik będzie mi klikał. Nie wpuścimy wszystkich. Zostanę tu rok. Halo, rok. Czekaj, co? Jeszcze raz. Pobyt, robotnik. Zezwolenie na pracę. Czekajcie, muszę sobie przypomnieć, miałem dzień przerwy. Praca, rok, zgadza się. Ważne do 23.12, zgadza się. Termin 1.12, zgadza się, zgadza się. Julio Mateo. Julio Mateo wydany. L, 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 A, K, W, 7, P, A, W, W, W. Zgadza się, praca, wydano. Argentyna, czekajcie, Argentyna, pokaż mapę regionów, gdzie jest Argentyna, to jest Argentyna, Argentyna to te Węgry, okej, dobra, to też się zgadza, branża, robotnik. No dobra, towarzyszu, sprawujcie się dobrze i pracujcie dobrze, wyrabiajcie normę, a właściwie ponad normę. Miłego pobytu, dokładnie tak. Przygotować na dokumenty, następny, następny, nie opóźniać kolejeczki, dzień dobry. O, hello my lady, dzień dobry. Cel waszej podróży, mam tutaj pracę. Długość pobytu? 6 miesięcy, 6 miesięcy praca, o proszę. Uuu, hello my lady. Uuu. To sobie zachowam. Louis Naomi. Louis Naomi, okej, dobra, zgadza się. Ważne 25, ważne 25. 8K, MJ, P, W, K, D, płeć kobieta, wydano w skal Oborystan. Pokaż ten Oborystan. Gdzie jest ten Oborystan? Dla pewności, bo znowu będzie przypał, że źle wydano. Zgadza się. Jeszcze tylko tu sprawdzimy termin, catering?
Aha, dobra, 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 wszystko jasne, wszystko jasne. Cyk, podbijamy. Miłego pobytu, pani Naomi. Sprawujcie się dobrze. Następny. Pomóż mi, proszę. Co jest? Niejaki Danis Ludlum obiecał mi siostrze dobraną pracę w Arstoczce. Nie ufam mu. Boję się, że weźmie mój paszport i zmusi mnie do pracy w burdelu. Będzie dziś stał w kolejce. Czekaj, kurde, nie rozstroję się, po sekunda, no. Kilka miesięcy długość pobytu. Zaraz, poczeka pan, pani, nie wiem kim pan jest. Słuchajcie, jeżeli paszport będzie dobry, wszystko się będzie zgadzało, to ja przepuścić muszę, no choćby nie wiem co, ale z wizytóweczki skorzystamy. Dobra, co my tutaj mamy? Co on tam gadał? Rybactwo rok chyba, nie? 2 miesiące. Kurde, tu mogę zobaczyć? Pokaż mi te kwit rozmowny. Kilka miesięcy. No i znowu kilka miesięcy, a wychodzi, że 2 miesiące. Ja nie wiem, czy 2 to kilka, czy od 3 jest kilka. No bo 2 mówi się... No nie, no na 2 też można mówić kilka. No Antegra... Czekajcie, sprawdzimy. Co to jest Antegra? Antegra to jest... To jest ta Argentyna. Wydano w Outer Groves. Dobra, zgadza się. Aleksi... Jak ci Tatantu, zgadza się, 14.12, jest ważne, ważne. Płeć, mężczyzna, praca, Aleksi, Tatantu, rybactwo, pierwszy, drugi. No niby się zgadza, no niby się zgadza. Choćby nie wiem, jakbym chciał, muszę cię wpuścić, towarzyszu. Więc sprawujcie się dobrze. Proszę bardzo. Następny, następny, nie wpuścimy wszystkich. Nie wpuścimy wszystkich. Następny, następny. Teraz coś... Długość pobytu 2 miesiące. O, a to na przykład powiedziała 2 miesiące. I co teraz? Praca 2 miesiące, zgadza się. Oklian? Co? Wydano. Porcowa. A tu coś się nie zgadza. Co to ma być? Co to ma być? Wykryto niezgodność. Słucham, towarzyszko, co to ma być? Personale się nie zgadzają. Mam 2 różne imiona. Odciski palców, proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę tam klikać. Odciski. Pseudonim. A faktycznie się zgadza. Ten dokument petentowi. Macie na pamiątkę. Odciski palców persy muszą być zgodne. No dobra, jest imię Oga, pseudonim Portozowa. Okej, przepraszamy towarzyszko, wszystko się zgadza, zgadza się. 82, 82, kobieta, kobieta. Dobra, witajcie w kraju, towarzyszko. Proszę bardzo, cyk, sprawujcie się dobrze. Proszę, proszę, proszę. Sprawujcie się dobrze, doskonale. Następny, proszę, następny. Dzisiaj jeden przypał był, mam nadzieję, że więcej przypałów nie będzie. O, jest dziadek. <laughs> Witam dziadka, szalom. Serwus druhu, szalom, witam, wróciłeś, wróciłeś. Teraz wszystko tip-top. No nie wszystko tip-top. Co Stowa Jori się nazywa, okej, spoko, urodzony 33. Słuchajcie, towarzyszu, jest taka sprawa, że wy musicie posiadać, ale jak ja mam to kliknąć? Musicie posiadać Zgodę na wjazd, towarzyszu. Brakuje zgody na wjazd, dokładnie. Żartowniś z siebie. No nie żartowniś, towarzyszu, tylko zgoda na wjazd. No i co teraz? Aha, mogę ci po prostu wklepać. No dobra, myślałem, że będę milicję wzywał. No dobra, no to cyk. W takim razie cyk, odmowa. <laughs> Masz ukradkiem. Siema, dziadek. Ale tu macie surowość, to świetnie, pracujesz bardzo dobrze. Ja poszukam tego pozwolenia i wrócę. Kurde, ten dziadek to jest MVP tej serii. Dobra, dawaj następnego. Dawaj następnego, towarzyszu. O kurde, ale pingle. Od Arstoczki, okej. Witajcie w domu, towarzyszu. Chwang, chwang, sunduk, sunduk, zgadza się, 179. No, powiedzmy 70 kg, zgadza się. Ważne, wydane, płeć mężczyzna, urodzony, urodzony, z Arstoczka 7 W, Q, W, nie mam co tu sprawdzać, dobra, cyk, przybijamy. Witajcie w domu, towarzyszu. Kurde, strasznie krzywo przybijam, nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. Dobra, dawajcie następnego. Im więcej, tym więcej pieniążków. Chociaż nie wiem, czy to tak dalej jest, ale zobaczymy. Dobra, dawajcie kolejnego. Dokumenty proszę. Witaj, przyjacielu. Jeśli nas odwiedzisz, dostaniesz niezłą dziewczynę. To jest ten Ludumdari? To jest ten. O, ty. O, tu, zgadza się. Ale to w ogóle z Arstoczki pochodzi. To jak mam go nie wpuścić? Znaczy, jak się będzie zgadzało wszystko. 78, 100... Jest wyższy od poprzedniego, a ma niższy wzrost. No, przyczepmy się. Przyczepmy, może go nie wpuści. Nie no, dane zgodne. No, dane zgodne podobno. Co ja będę robił? No już skoro się zgadza, no to witajcie w domu, towarzyszu. No, co ja zrobię, jak nie zrobię nic? Witajcie w domu, sprawujcie się dobrze. Sprawujcie się dobrze. Następny. Następny, bo wszystkich nie wpuścimy, dokładnie, wszystkich nie wpuścimy. Następny, go. Witamy w Arstoczce. Dokumenty proszę. Co to za ulaniec? Kolejny arstoczkowy, 168, 59 kg. Urodzony, urodzony, wygasa 9. Uuu, tu niezgodność widzę. Niezgodność widzimy, niezgodność, niezgodność. Przez co? Proszę cię wytłumaczyć. Nie wiem, co powiedzieć. No ja też nie wiem, co powiedzieć. Też nie wiem, co powiedzieć. Jest mi tak niezmiernie przykro. Wypadł za granicę. Elo, następny. Następny. Kurde, dawaj następnego. Nie może gdzieś tu 10 naraz wchodzić? Dokumenty proszę. Kurde, co to za kapturek? Cel waszej podróży? Przyjeżdżam z wizytą. Długość pobytu? 14 dni. Zgoda na wjazd, odwiedziny 14 dni. Hiko Niko. Hartapakowski, Hapakakowski, zgadza się, XHTN, YWTQ, 14 dni, wygasa, wygasa, ważna do, no zgadza się, odwiedziny 14 dni, dobra, witajcie, nie tu, tu towarzyszu. Sprawujcie się dobrze, cyk, cyk, następny proszę. Ech. W sumie tylko jedno upomnienie dzisiaj było, nieźle. <laughs> Codziennie po jednym upomnieniu. Ech. Dokumenty proszę, dziękuję. Cel waszej podróży?
Przyjeżdżam, by dołączyć do męża. Imigracja na zawsze. Marlow Teresa. Tessa Marlow, zgadza się. Urodzona LO6B9. Co jest? Co się odwaliło? Explosion! Samobójca Explosion! Teresa, halo, a Teresa została w punkcie granicznym na zawsze. Po Teresie. Dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. Twoja rodzina potrzebuje leków. Dostępne do ulepszenia spacja włącza tryb dochodzenia. O kurwa. Mamy 15. Żarcia im nie kupimy. Możemy kupić ogrzewanie i jedne leki. Albo możemy kupić wszystkim... Kurde, a wujek i teść nie mogą iść do roboty. Żona też nie może do roboty iść. Kurde, trochę. Dobra, kupmy ogrzewanie i kupmy leki synowi, niech będzie. Niech będzie, niech gówniak coś ma. Chociaż gówniaka też bym wysłał. Gdzieś węgiel by przerzucał w jakiejś kopalni czy coś. Gdzieś się tak robiło. Nie to co teraz, kurde, burżuje. W dupach się im poprzewracało. Wszyscy siedzą, kurwa, i tylko jeden pracuje. Idziemy spać, czyli zero z oszczędności. Kolejny atak na granicy w Greystein. Zamachowiec samobójca zmylił ochronę. Tancerki w klubie Gogo A tam to. No, przynajmniej dostaliśmy darmową wejściówkę do tego klubu, także myślę, że było warto. Dobrze, następny proszę. 29 listopada 82. Ale żadnych łapówek nikt nie chce mi dawać. No normalnie czuję się pokrzywdzony, no. Gdyby ta na przykład dziewczyna mi zapłaciła, to by może bym go nie wpuścił tamtego drugiego. Ministerstwo Przepływu Ludności, oficjalny biuletyn. Inspektorze, na waszym stanowisku zainstalowano skaner rewizyjny, by umożliwić dokładniejsze przeszukiwania. Kolechańscy ekstremiści są podejrzewani o spowodowanie wczorajszego żabaku. Przeszukujcie wszystkich kolechian przed przyznaniem im wizyty. Niech żyje, niech żyje Arstoczka, niech żyje Arstoczka. Włączcie odpowiednią zasadę księgi ze sprzeczną z nią informacją, by uzyskać dostęp do dalszych opcji. Znaleźć broń. Ale strzykawę sobie w brzuch wsadził. Okej, kolejny atak, dobra, dobra. Witajcie towarzysze, podnosimy okienko. Zapraszam, czyli wszystkich kolechian musimy sprawdzać. Dokumenty, cel waszej podróży? Po prostu kogoś odwiedzam. No już jesteś z Kolechi. <laughs> Dobra, sprawdzimy, czy się zgadza. 22 zgadza się, 2 miesiące odwiedziny. Emma Blower, S3, HDW, 22, B, Alvedor, kobieta. Dobra. Jak ja mam zrobić teraz ten, czekajcie. Dokumenty, nie, gdzie ja to? Podstawowe zasady. Rewidujemy wszystkich kolechian, czyli robimy coś takiego, że cyk i cyk. Wykryto niezgodność. Doskonale, słuchaj, proszę przeszukanie, proszę się rozbierać, proszę się rozbierać. Zobaczymy, co tam będzie. Który rocznik? 53, który teraz mamy? No, ujdzie, dobra, proszę zdjęcie, proszę zdjęcie. Co my tutaj mamy?
Okej, zachowam sobie. Co? Witamy w Kolechii, znaczy w Arstoczce, sprawujcie się dobrze, towarzyszko. Następny proszę. Ty, ale zdjęcie oddałem, kurde. Następny proszę. <laughs> Mogliby zrobić tak, że na tym stanowisku by wszystkie zdjęcia z tyłu wyszły. Dokumenty proszę. Cel waszej podróży. Zamierzam dołączyć do żony. Migracja na zawsze. Ostatnio była taka, co chciała do męża dołączyć i została na zawsze w tym punkcie <laughs> granicznym. Medewski, Graf, Graf, ok, zgadza się, 0735 SW C5334. Migracja na zawsze, ważna, 25, wygasa 7, mężczyzna, skal, wydano. Coś jest podejrzane, a sprawdzimy ciebie, towarzyszu, sprawdzimy mapa regionów, Obstein, Oboristan, Skal, no niby się zgadza, no. Zgadza się. Dobra, witajcie towarzyszu, sprawujcie się dobrze. Proszę łapkować i subować zająca, to może zostaniecie tu dłużej. Następny proszę, następny. Szybciej, bo nie wszystkich wpuścimy. Przygotować dokumenty. Witam, milady. Cel waszej podróży znowu z Kolechii. Po prostu kogoś odwiedzam. Odwiedziny. Długość pobytu? A kilka miesięcy, a podają 2 miesiące. Kurde, irytuje mnie to. Ale zobaczymy, się zgadza. Towoska, Aleksandra. Aleksandra 1B bar UFO 34D. Zgadza się. Dobra, no to tak czy siak trzeba... Czekajcie. Książeczka, cyk, cyk. Podstawowe zasady. Czekajcie, muszę mieć kolechię. Tak, o. Cyk, cyk. Wykryto niezgodność. Zdjęcie poproszę, zdjęcie, zdjęcie. Rozbieranko. Dzień dobry. Obróćcie się do skanera. To ja mogę teraz podnieść? No, no. Give me that. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? A co to za jakieś płyty CD? Co to jest? Jakieś pokebole? Pokebole wnosi. Czekaj, co? Jakieś pokebole wnosi do naszego kraju. Żadnych Pikaczów, hegemonów nie będzie u nas. Nic nie będzie. Proszę się tłumaczyć. Jesteście w stanie to... <laughs> Co się dzieje? Chwileczkę, co się dzieje? Cholipka! <laughs> Następny proszę. Proszę podnieść pokrywę. Znaczy ten żaluzję. Dzień dobry. Witajcie, towarzyszko. Dokumenty proszę. Wiza wjazdowa, Arstoczka, a jest dowód. Bo już chciałem się. 79 kg, 161, kurde, na pod 170. No wzrost jak w mordę strzelił się nie zgadza, no. Ale według tego dane zgodne. Senta Zosol, zgadza się, no zgadza się, zgadza się. No dobra, witajcie towarzyszko w domu. Chociaż podejrzanie wyglądacie, ale was wpuszczamy. Dobra, następny proszę, następny. Po kolei. Co upomnienie? Jak płeć się nie zgadzała? Jakby w dzisiejszych czasach <laughs> ktoś komuś powiedział, że płeć się nie zgadza, to miałby sprawę, kurwa, za rasizm, jakieś braki równouprawnienia. Kolechia. Lenin, Lenin, Marsi, Marsi. No znów to jest...
Okej, tak tylko dla pewności. Dla pewności. Ważna 21.12, wygasa QWRT KL7BW, zgadza się, odwiedziny 3 miesiące. Zgadza się, zgadza się. Gdzie są te moje pamiętniki? To są moje pamiętniki. Cyk, cyk i kolechia, cyk. Wykryto niezgodność. Zostajecie wyznaczeni do przeszukania. Rewizja, cyk. Nie wszystkich wpuścimy, ale wszystkim zdjęcia zrobimy. Dobra, pokaż się, towarzyszko, co ty tutaj masz? O kurde. No dobra, zgodne. Proszę i proszę dobrze się zachować. Następny. Następny, sprawujcie się dobrze. Poproszę następnego. Kurde, coraz więcej tych zasad się robi. Czuję, że będzie skomplikowanie zaraz. Dokumenty proszę. O rany, cel waszej podróży? Praca. Długość pobytu? 30 dni. Dobra, a jak miesiąc będzie liczył 31 dni, albo to będzie luty na przykład, 28 i co wtedy? Dobra, kobieta, zgadza się, no jak w mordę strzelił kobieta. A co to jest? A co to za niezgodności? Co to za niezgodności? Nie zgadzałem się personalia. Mam wiele imion. My sprawdzimy to, czy macie wiele imion. Wszystko sprawdzimy, wszystkich sprawdzimy. Pseudonim Waszyngton. Kurde, to Waszyngton, nie podoba mi się to nazwisko. Nie podoba mi się ten Waszyngton. No, trzymaj to, no. Kurde, nie chcę tego. No dobra, no skoro się zgadza. GWCB D3PRK, zgadza się, waża 27, wygasa 83, Shington, Shington, Pierre Vendette, Pierre Vendette, ważne, branża, nauka. Co ona tam gadała? Praca. Branża, nauka. No dobra, no pani Washington, pani Vendetta Washington, proszę, proszę, tylko dobrze się sprawować. Następny, następny, bo nie wszystkich wpuścimy. Go, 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 nie mam do całego dnia. Następny. O, jakiś Elvis Janusz Presley. Safadi, Shadi, imigracja, na zawsze. Wygasam 10 3, 17 12, zgadza się. Safadi, Safadi, Shedi, Shedi, zgadza się. O, S, W, T, P, M, T, F, dobra, zgadza się. Kolechia Zachodni, Greinstein. No fajnie, że Zachodni Greinstein, ale to jest Kolechia, więc towarzyszu, proszę do zdjęcia. Choć nie chcę, ale muszę. Więc na razie same kobitki były, nie? Dobra, rewizja, cyk, obróćcie się do skanera. Da się w opcjach włączyć niby jakąś nagość, ale wyłączyłem to, żeby YouTube się nie przyczepiał. To nie ma wielkiej różnicy, ale no, żeby nie było. Okej, co tutaj ma? <laughs> Jaki uśmiechnięty. Jaki ten kolejny jakiś pokebole wnosi, no. Żadnych pokeboli w naszym kraju. <laughs> Won. Popełniliście błąd przychodząc, to ja nic nie wiem, ja też nic nie wiem. Wyluzuj, przyjacielu, to tylko nie widzę lekarstwa. Ej, teraz mi mówisz, że 10 mi zapłacisz? Kurde.
Moje 10 kredytów ucieka, fuck. Dobra, następny, może za szybko policję, znaczy milicję wezwałem. Kolejny jakiś bokobrody Presley. Cel waszej podróży to tylko odwiedziny. Odwiedziny, długość pobytu. Kilka tygodni, kilka tygodni, 14 dni, to są 2 tygodnie. No dobra, no to tak czy siak trzeba ci zrobić zdjęcie, więc dawaj. W międzyczasie będziesz sobie zdjęcia robił. Wykryto niezgodność, a my sprawdzimy resztę. Weź tam, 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 tam. Cykaj sobie. Petrow, Anderson, QW39KH, odwiedziny. Greinstein Zachodni, wygasa 11, wygasa 21. Kurde, ale ulany, ale on jest o Jezu. <laughs> Ziomek, ty to z tym, po co tu idziesz? Co za koleś? Pistolet sobie na plecy załadował. Normalnie jak ten, w szklanej połówce. <laughs> Co za typ. Popełniliście błąd. Nie wiem, dobra, ile mi dasz? Płacisz czy nie? No to nie, elo, chwileczkę. Cholipka, co to jest? Niespodzianka, UPKM, motherfucker. <laughs> Następny. Boże, ale dzisiaj jest śmiechowy odcinek. Następny, następny, nie wszystkich puścimy. Ta kolejka ma kiedyś koniec. Dokumenty proszę, cel waszej podróży. Ej, a wy gdzie idziecie? Halo, przyprowadzam się tu, imigracja na zawsze. Kolechia, no kurde, no czy oni wszyscy z Kolechii tu przyjeżdżają? Nie, nie to, to. O, dobra, rozbierać się. Ale strzelam, że ten będzie zgodny, w sensie ten na zakończenie dadzą normalnego. Ty, to już imię się nie zgadza, a nie, zgadza się. Legitymacja... Czekajcie, zdjęcie... Uwa. Pasożyta masz na plecach. Dawaj, zakaz posiadania kontrabandy. Dawaj, przesłuchaj. Nie tolerujemy przemytu. Ja wiem, o czym mówicie. Płacisz? Nie płacisz. No dobra, areszcik. Poczekajcie tutaj. Co robicie? Cholipka, cholipka, tak, koniec przyleciał. Won, won. Wróćcie jutro o 6 rano. O kurde, to my na 6 rano do roboty. Stan krytyczny wujka. O Jezus, bez odpowiednich lekarstw wasz wujek umrze. Dostępne nowe ulepszenia. Ty, a ja synowi nie robiłem tego? Lekarstw? Choroba, głód. To on cały czas jest chory. Dobra, dawaj wujkowi. Kurde, wujek, do roboty lecisz. To są 4 razy 4. Co to jest razy 4? Pensja 6, idź spać. No może tego... Kolechański przywódca składa skargę. Przeszukiwania na granicy bezprawne. Idź do pracy. Jak bezprawne? Tak, kurde, nie wiem, chyba 5, których szukaliśmy, 4 czy 3 byli zamachowcami potencjalnymi. 30 listopada 82. Arstoczka, Ministerstwo Przepływu Ludności, oficjalny biuletyn. Inspektorzy, Kolechianie złożyli oficjalny protest. Ale to, co złożyli w proteście, dowiemy się w jutrzejszym odcinku. Tutaj wam podziękuję za uwagę, łapę w górę, soczysty komentarz. Cześć, trzymajcie się. Na razie.